Gdzie jest dżino?
Dżino?
Dżino jest w lesie.
Słyszałam, że da radę na każdą kieszeń.
Dżino? Nie wiem.
Może w D8.
Dżino? Dżino? Może w Dino? W Dino! Tam! Tam kajś w Dino!
Wiem tylko, gdzie jest Dino, aczkolwiek nie wiem, mogę poszukać.
Dżino. Dżino jest w butelce.
Gdzie jest dżino?
W butelce.
A ile kosztuje spotkanie?
Dwie butelki.
Spotkanie 2 złote plus VAT.
A ile kosztuje spotkanie?
Tak około chyba 15-20, nie pamiętam.
Myślę, że jakieś z 10 zł. Myślę, że tak. A jakie?
No, jeśli chodzi o Slot Art Festival, no to 30 za cały, a 8 za dzień.
Spotkanie może kosztować, no. To jeżeli dziewczyna chce bardzo dobry obiad, jeszcze do tego wszystkiego najlepiej jakąś sałatkę za milion polskich pesos, cebulionów, no to to kosztuje, nie?
Dużo. Jeden uśmiech.
Ile kosztuje spotkanie?
Zależy z kim. Myślę, że jedno może kosztować całe życie, a drugie też może coś kosztować, ale nie być tego warte.
Ile kosztuje spotkanie?
To zależy z kim, ale takie najprzyjemniejsze z przyjaciółmi nic nie kosztuje.